Półfinały. I te półfinały mnie interesują. Krzysztof, jeżeli mógłbyś rozwinąć, na jakie walki teraz czekamy, co za chwilę zobaczymy w oktagonie.
Mamy tutaj zwycięzców ćwierćfinałów z wydarzenia z pierwszego, z pierwszych dwóch galów właściwie, które
No poczekaj, czemu nie wyszukuję w ogóle? Czemu nie pokazuję ekranu?
Niestety jeden z zawodników rozchorował się.
Kurwa, głupi jesteś,
Czy to przez to, że mam telewizor podłączony, a wcześniej było widać wszystko, czy nie?
W jego miejsce wszedł Gracjan Miś, zawodnik, który również walczył i
Nie wiem.
Kurwa.
wygrał jedną ósmą, odpadł w ćwierćfinale, ale tutaj los zadecydował, że
Amatorka.
Jak zwykle Verti umie wszystko spierdolić. Jak nie one harda, to full harda.
Sam spierdolisz, kurwa. Upośledzeńcy jebane.
Tomasz,
Dobra, jestem już normalnie na tym.
czas.
O, się wkurwiony siedzi.
Sam, się, sam siedzisz wkurwiony, idioto.
No i jak
Czemu nie wyszukuję tego w ogóle obrazu? Nie pokazuję w ogóle obrazu. Co jest, kurwa?
Jakbym full harda widział.
Zmień okno, ekrany. I spróbujmy może ekran. Widzicie ekran tutaj już, czy nie?
Ja jestem spokojny, że wszystko będzie dobrze.
Tylko czarny.
No właśnie cały czas czarny widać, kurwa.
Przeglądarkę zmień.
Przeglądarkę na jaką? Dobra.
No bo na Brave'a albo na coś, bo na story jak streamowaliśmy, to nie działało Chrome.
Dobra.
No, no cokolwiek, tylko Chrome nie działa.
Verti jest głupi, co ja ci poradzę.
Sam jesteś kurwa głupi.
Dobra, ale tam...
Okej, pizdę śmieciu.
Ale gość, do kogo ty to mówisz? Kurwa, mi się pić chce przez ciebie. Dobra, kto napisze na czacie jebać Vertiego, dostaje V I P a na starcie. Nie no, żartuję. Biedaki, kurwa.
Dobra.
Ja już tak. Nie, to był prank. Aha. O kurwa, picie się udało.
Dobra, chuj zezwalaj.
Dobra, mi wydałem.
O, zajebiście, okej.
Verti, Alt <laughs> plus F cztery, kliknij, zrestartuję ci komp.
Co jest?
<laughs> Może zadziała.
Ja, ej, Aszu, pamiętam
Kurwa, jakie hasło miałem?
Rany, Rany chciał, Rany, pamiętam jak na lajcie, Rany chciał cię sprawdzić, ci kompa wyłączył.
To pamiętasz? Mi?
Kurwa.
Co on robi?
On mi nie wyłączył kompa.
Dobra,
On mi komp... Nie, on mi kompa nie wyłączył.
Ale ty ten, y, używasz.
Ale że straciłeś licencję, a lagi.
Kurwa. Nie straciłem, sam, kurwa, sam się straciłem.
Dobra, tak. Dobra.
Hasło muszę sobie odzyskać, a nie cfelu zafajdany.
Drugiej przeglądarce się się na drugiej...
On jest taki wkurwiony.
Zamknij ryj, się na drugiej przeglądarce.
Powie-
A, a w sumie ta.
Ale, Kat, ale Kacper, y, znaczy to pewnie, nie wiem, czy ty Tuchel jest, to, no nie wiem, no niestety, ale Verti jest przygłupi i nic nie poradzę na to.
Dobra, żeś kurwa se pooglądał cwelu zafejdane.
Debilu, miałeś się wylogować i włączyć przeglądarkę.
O, nie mogę.
Dobra.
No, widzisz?
Ja się staram pomóc, a widzisz, a on mnie wyzywa.
Się,
No,
Widzicie?
co można jeszcze zrobić dla, dla naszej rodzimej
Czy nie widzicie?
To nadal nie.
sceny M M A, jak, jak, jak bardziej uruchomić naszych amatorów, którzy, którzy powiedzmy tam
No kurwa się pytam, widzicie czy nie?
No nie!
y, świetnie rokują i, i są
Ty głuchi jesteś czy co?
A dobra.
utalentowani, żeby mogli łatwiej zdobywać świat, prawda?
Cały czas czarny ekran macie?
Tak.
A to co, na, na Brave'ie też zablokowali?
Na Brave'ie też nie można oglądać.
A no, weź sprawdź.
A ostatnio, jak, ostatnio my na, ostatnio na Brave'ie oglądaliśmy, bo nie działało.
Poczekaj. No kurwa, ja wchodzę w przeglądarkę, która jest niezależna.
To masz jakąś inną.
Uwaga.
O, o, ej, to, ta przeglądarka jest dobra.
Ja pierdolę, to nie wytrzymam.
Wyloguj się na Brave'ie.
Kurwa. No. Dobra.
Powiedz... Ty, bo Kacper napisał, że musisz się wylogować z Chroma, tak B T W.
No po co mam się wylogowywać? Kurwa, źle wpisałem.
Nie wiem, zapytaj go.
Dobra.
Kiedyś się może z Brave'a wylogować. O nie, no.
No, jakby widział, no, jakby widział naszą konferencję. Nie no, dobra. Ja się zaraz kurwię.
W listopadzie w Kijowie odbędą się
Widać?
Nie.
Mistrzostwa Europy M M A pod patronatem Gamma,
Ej, to na jakiej przeglądarce ja to mogę puścić, kurwa?
No nie wiem, gości ci powiedział, żebyś się wylogował z Chroma, no nie, nie słyszysz mnie, czy...
odpowiadającą się mistrzynią mistrzostw.
Pobierz Tora.
No i Polski
<laughs>
Kurwa.
Związek przy współpracy z Fejmem wysyła reprezentację Polski.
Mówię, bo u nas, jak kiedyś tak robiliśmy, to na Brave'ie tylko działało, no nie?
Mieliśmy okazję właśnie na ostatnich, na ostatnich mistrzostwach w
Bo na żadnej innej nie działało.
Wyloguj.
Sochaczewie
Już się wylogowałem.
I Brave'a też pewnie by.
mieliśmy okazję wręczyć powołanie do reprezentacji.
Eee, z czego jeszcze?
No ja mam nadzieję, że
Mm.
Na żadnej chyba, ja dupia, to na żadnej nie działa?
osobiście też będę kibicować, mistrzu, a na pewno będę trzymał kciuki za naszą
Nie ma.
To odpalaj, nie wiem, kamerkę i pokazuj nam <laughs> telewizor.
reprezentację.
Nie no, na, na torze może działać raczej.
Na torze?
Kurwa.
O, możliwe.
Maybe.
No nie, nie.
To się dało być na pewno?
Tor, browser.
Tor by.
No nie wiem, kurwa, czy się da. Wert jak zwykle.
Ale czy...
Obiecał.
A Tor czasem nie miał tylko tej? Tylko tych, tych, tych chujowych?
Nie. No tak przeglądarki.
A, i teraz będzie pobierał czterdzieści przeglądarek, to zobaczymy, na której to działa.
No ostatnio działało na Brave'ie, no a z Brave'a chyba też wzięli po prostu.
Jebane kurwy oplute.
Incognito? Ty! Ej, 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 czekaj, stój! Bo tu holdał czterysta I Q, ty dawaj na incognito to puść.
Jak na incognito to mam puścić?
No włącz sobie, no włącz sobie w Chromie incognito na przykład.
Zaraz, poczekaj.
Zobaczy, ty kurwa, ale będzie śmiesznie, jak to będzie działało.
Dobra.
Ale wydaje mi się, że to nie jest coś tam. Kurwa, ale jak to zablokowali, ty. Ja pierdolę.
Ej, no, nie spodziewałbym się tego.
No, po Fejma też się tego nie spodziewałem. Po High League bym się spodziewał.
Ja pierdolę, ten Tor jest zbugowany.
No nie no, na tym... Na Fame M M A już tak było, tylko Brave działał, a teraz Brave też już nie działa. O.
Unsupported browser.
Bo pewnie się dowiedzieli, nie?
Hmm.
Co to jest?
Mm.
No.
No to tak może nie działać.
Mam ostatni pomysł.
Kur...
Jak to się, jak to gówno się nazywało? Czekaj. Android Emulator. Dobra. To będzie chyba najlepszy pomysł.
Jaki debil.
Yeah.
No i widzicie, obiecał i nie zrobił.
No kurwa, no to ja ci dam pasy i zrób.
Wiesz, że ej, Verti, Verti, wiesz, że BlueStacks pół giga zajmuje.
Opluty śmieciu. Co?
O, dobra.
No, ja mu przypiszę szesnaście giga, niech ma.
O. Siema Piotrek. Gdzie ty masz restreamy?
Minus jest dwie minuty i
Gdzie wy macie restreamy niby?
A, jest jakiś restream.
Dobra, szybciej.
Wszystkie...
Jeśli powiedz mi działa, to
Jebani, kurwa.
Zobaczymy jeszcze tutaj na tym. To incognito, tak jak Tuchel mówił. Jak to się włączało w ogóle? A nowa, nowa karta incognito?
Tak.
Eee, Fame M M A.
Tuchel to dał czterysta I Q w sumie.
No może działać.
Jak to będzie działać, dostajesz V I P a.
Szczerze powątpiewam trochę. Eee, a, nie tak. Oglądaj.
Gracjan Miś, chociaż ten pierwszy pojedynek ich
Widać?
Nie.
budził wiele kontrowersji.
Tak, chuj.
Ostatecznie zwycięstwo.
Ty, a co jak na Discordzie to po prostu za <laughs> jakoś tego?
Ale no nawet na streamie nie przechwytuje mi O B S. Bo też już patrzyłem, mam cały czas streama odpalonego, to wam nawet podam streama. To będziecie widzieć. E, poczekaj, musisz...
Nie ma pancza.
Siema.
E,
A robisz na Facebooku streama?
no na Facebooku też nie idzie, bo właśnie jest mały problem, żeby to przechwytywało, kurwa. Gdzie ja to będę miał? YouTube.
O, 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 dowiadujemy się prawdy. Patrzcie.
YouTube Live Dashboard.
<laughs>
Nie.
Kurwa. A nie to jeszcze włączyłem, cofnij. Jak coś, no to kamerkę będę wam włączał i tyle.
A weź to pokaż.
No to... Nie no, mówię mu już od kilku minut, żeby kamerkę włączył, a ten no, to jakoś...
Tak czy siak jest...
Ale nie, nie o to chodzi. Ale co się dzieje?
Macie, jest wam link. Nie, nie przechwytuję po prostu, zablokowane mają to.
Nie przechwy...
Kopiuj.
To weź zamknij streama.
Macie tutaj linka na kanale, na czacie.
Kurwa. Jeszcze ja bym spróbował.
E, e, kurwa. Dobra. I zaraz zobaczymy tutaj.
Ja nie działa, nie działa to.
A co ci nie działa niby?
Na razie chłopie on jeszcze nie dał.
No to jest, no nie przechwytuję tego ekranu, nie?
No.
Na razie on tego nie dał deklu. Czego ty nie rozumiesz?
Kurwa, wy-, wylogowało mnie.
Kurwa mać.
To jest K T V.
Kurwa! Sfele.
Licencja wygasła.
Kutas jebany zmienił hasło. Oczywiście nie ty.
Widać czy nie widać?
Patrz.
Widać?
Czekaj, patrz.
Nie widać nic? Kurwa!
No czarno jest dalej.
Dobra, jak tutaj przeglądarkę znaleźć?
No masz już
Włączaj kamerkę, a nie.
No.
No czekaj, bo ja tutaj... Jak na tym Androidzie, kurwa, wejść?
No masz folder, debilu.
O, Chromę. Dobra.
Ale kurwa, tu próbuję Verti walczyć z tym.
Ale to możesz, możesz, możesz
No co, no kurwa, trzeba coś porobić. Jak ja tutaj mam pisać? Czy on taki zlagowany jest?
To zlagowany.
No, dobra, weź to
Jak tutaj dać ustawienia, żeby to miało w chuj duże giga?
Wysoki.
Kurwa, dostosuj własne ustawienia. Wysoka wydajność. Jak tutaj dać, kurwa, ile mam dać pamięci? Czekaj.
Najwięcej rdzeni, kurwa.
szesnaście G B, ile to M B? Dobra.
No szesnaście kurwa tysięcy.
A, dobra. Aha.
To. No to cztery trzy
cztery zero dziewięć sześć.
No i daj ten.
Wysoki.
Ile jest? Ile może być kurwa? pięć, nie, osiem. Dawaj, zapis zmiany kurwa.
Włącz wysoką liczbę klatek na sekundę.
Cyk, dwieście czterdzieści.
Uruchom ponownie teraz. Dobra, szybko. Zaraz będę... A to jest Arma na razie jeszcze startuje. O, to spokojnie.
Pierdolę.
Kurwa, Arma jest taka przyjebana, że ja pierdolę, nie wiem po co to robią.
No to ze względu na doświadczenie zawodników, także bezpieczeństwo, no i chęć
Tak kupiłem, jakby ktoś pytał, ale wiem, że nikt nie pytał.
Dodatkowe trzydzieści sekund na dotlenienie mięśni, które nie są tak wytrenowane jak u zawodowców, tak a takich zawodników aspirujących do bycia zawodowcami w niedalekiej przyszłości będziemy oglądać już za moment.
Dobra.
Myślę, że ten projekt, czyli Road to Armia, naprawdę może nam
To wyłącz na razie streama, bo kurwa ten.
O, poczekaj.
perełki, wspaniałe które tylko trzeba będzie po prostu oszlifować.
Jakie wyłącz streama, nie? Ja jestem ciekawy, co tutaj haker Verti wymyśli.
Dobrej strony, pokonując Pawła Grzeszczaka w ćwierćfinałowym pojedynku w jednej ósmej.
Ja pierdolę. Spierdalaj.
Ale ty kurwa Aszok wyzdożysz przy ludziach, ja pierdolę.
Co ty chcesz, kurwa?
Cześć tu co tam?
Nie.
Widzieliśmy w wykonaniu zawodnika podopiecznego Stanisława Duszyńskiego ze strefy walk Lubin.
Kurwa. Jebany.
Zobaczymy, jak będzie dzisiaj.
No to to ziomek.
Poznajmy jego przeciwnika.
No chłopie, odciszyłem go i kurwa nic nie gada.
A jego przeciwnikiem jest
Ja pierdolę, jakie gówno zlagowane.
Tuchol. Tuchol, nie musisz... Kurwo jebana. Jeszcze raz zaczniesz spamić, to ci zabiję.
Roger
Dobra, chuj, nie mogę, to go mutuję dalej, kurwa.
Czemu kurwa tu jest tylko wyciszenie serwera, a dźwięku nie? Co jest kurwa? A.
Nie wspierana przeglądarka, no chyba sobie kurwa
O, tak.
Ej.
żarty robicie.
Ej, Verti, weź mi daj ten. Weź mi daj.
Ja nie mam pomysłu, może wy macie jakieś pomysły, możecie pisać.
Bohaterów projektu Road to
To co nie działa
O
Armia, który dzisiaj
Bluetooth?
kurwa, kurwa.
prowadzimy. Muszę powiedzieć, że diamencik.
Kurwo, yy, dawaj na mesa mi hasło i to.
Diamencik spod Sebastiana Kotwicy, klub Kotwica M M A Team.
Na Twitchu? Na Twitchu robią? Dobra.
Zawodnik, który podczas zawodu Palma
Twitch.
Że restreama Kasper teraz, ty.
w niższych kategoriach wagowych, w kategorii piórkowej. Natomiast zawodnik, który poświat, posiada
Dobra, chuj.
I download.
umiejętności zapaśnicze i dystans rywala.
Tuchol to umie naprawić, wiedziałem w niego.
No to niech powie, jak to naprawić.
Czynić cuda i spod niego wyjście jest naprawdę niezwykle ciężkie.
No nie, on nie. A, na Twitchu kurwa.
No zobaczymy, jak nam się potoczy ten pojedynek.
Jak on to niby? Nie wiem, jak oni to restreamują.
Oboje skupieni, oboje przygotowani na wojnę.
Dobra, pobierz na, na Windowsa, zaraz zobaczymy.
No i też
W ogóle
O!
można dać z pieca od pierwszych sekund, bo przecież to jest
pokazuję ci jak
Tak jest.
tylko jeden pojedynek rundy trzy minutowe.
live.
Jebany, ty!
Zawodnicy też przygotowują się przecież pod rundy, które w zawodowstwie pięć minut, także ten dystans troszeczkę krótszy, ale to pozwala nam
Ale chujowo słychać.
Kurwa.
wyczekiwać jeszcze większych emocji od
Nie, już...
No w sumie to nie wiem, może niekoniecznie tak.
pierwszych sekund pojedynku.
Dobra, Verti naprawił to już.
Kto?
No, Tuchol.
Roger Irlik, dwadzieścia cztery lata, podczas
Jak niby to naprawił?
O, mamy sobie streama taka.
walki jednej ósmej na poprzedniej edycji pokonał Huberta Irackiego.
A, refresha pewnie walnął.
W jednej czwartej okazał się lepszy od
Ty.
Bugował jak.
Co?
Pawła Pelca.
Czekaj, masz to.
Zobaczymy, czy dzisiaj uda mu się pokazać swoje atuty zapaśnicze w konfrontacji z Jakubem Kaczmarskim.
Weź ten, y, idź na Brave'a z powrotem.
dziewięćdziesiąt dziewięć czyli zawodnik, który przed sobą ma tak naprawdę całą karierę.
Co to się kurwa bije?
Już się bitka dzieje, a
Weź ustawienia.
No, jestem na Brave'ie. Ustawienia.
Akcelerację sprzętową znajdź.
Gdzie to będzie?
Nie wiem, gdzieś będzie.
Tak, Jakub Kaczmarski bardzo pcha do przodu, bardzo próbuje sobie
Użyj jak ty... To?
To wyłącz.
No.
Sędzią tego pojedynku będzie Piotr Jarosz.
I w- na Discordzie teraz.
No.
Daje znać na rozpoczęcie i zaczynamy.
Też wyłącz.
I tu jakaś opcja była.
Roger Irlik, taśmy czerwone przy rękawicach, Jakub Kaczmarski, taśmy niebieskie.
Wideo screenshare, coś takiego. Daj o, głos i wideo.
Na razie
Weź podgłoś Tuchol.
Gdzie, co mam dać?
i jest kopnięcie na górę.
Streamowania, tryb streamowania włącz.
Była próba tutaj prawego, takiego.
Tuchol, podłącz.
To wyłącz i to wyłącz.
Podgłoś.
Albo zaawansowany.
Zmienił pozycję Roger Irlik.
To wyłączyć?
To też w przypadku zapaśników jest sytuacja, w której można
No. I zobacz, czy działa teraz.
I ten, zaawansowany jeszcze
spodziewać się
Na Brave'ie.
daj.
ewentualnej próby sprowadzenia. Na razie Irlik plecami
Zaawansowany jeszcze daj.
No.
na siatce, czeka na
Włącz tryb y, akceleracji.
<clears throat> O, no to
O, nie dasz?
rywala.
Tak, Jakub
Ale gówno.
Okej.
Kaczmarski bardzo pcha do przodu, bardzo dominuje tutaj, próbuje sobie e, wywrzeć presję, presję na rywalu.
Pierwsze trzydzieści sekund tak naprawdę bez ciosów. Tylko niskie kopnięcia zaczepne właśnie ze strony Rogera Irlika.
Dobra. I teraz zobaczymy, już udostępniam.
Tak, bardzo zachowawczy ten pojedynek na razie.
E, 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 tutaj to mam? Nie. Kurwa.
Czemu ogółem?
Obaj panowie bardzo skupieni.
Na czym ja mam tego streama odpalonego?
No i teraz była próba tutaj prawego, takiego zamachowego.
Tutaj. Dobra, teraz widać, czy nie?
Ale to też cios na wybadanie rywala, na wyczucie odpowiedniego
Jakiś kodzik masz podać.
To i siebie.
dystansu. Niebity z pełną dynamiką.
Ja pierdolę.
Nie widać dalej?
Ale cały czas konsekwentnie presję stara się wywierać
Zły ten dałeś ekran, debilu.
Kurwysynie.
Jakub Kaczmarski.
Jak to kurwa zły ekran?
Jest zawodnikiem wyższym, jest zawodnikiem dysponującym lepszym zasięgiem w
A, na Twitcha dałem, ja pierdolę. Eee, tutaj.
Myślę, że tutaj przy najbliższej okazji Roger Irlik będzie próbował obalenia i tutaj
Widać?
Dźwięk jest.
Eee, nic.
myślę, że teraz właśnie na to ta defensywna pozycja.
Nie widać.
To ja kurwa nie mam pomysłu. Dobra, będzie.
Dobra, Tuchol ma streama, ty.
A ty z Brave'a dałeś streama,
No.
złapania w siatkę
debilu?
A nie, nie z Brave'a.
przeciwnika, więc zakłada pułapkę
Już wchodzę na Brave'a.
Ja pierdolę. Co ten mu go robi? Dobra, niech spierdala tam ogóle.
Oglądaj. Dobra, już próbuję udostępniać.
To, dobra.
E, tak, zmień okno i tutaj to jest tu. Teraz też nie widać pewno.
Ja, ja go przeniosę, kurwa.
Coraz bardziej popularniejszy.
Ja nie przyjadę, bo on troluje. Nie widać.
w wykonaniu
Widać?
Tuchol ma streama, gości, a ty się zastanawiasz jeszcze.
Rogera. Też w przypadku
Kurwa, ale taką jakość to sobie możesz mieć, kurwa.
zamysł na rozbicie właśnie nogi, aby obniżyć mobilność rywala.
<laughs> Ja już się przeniosłem. Kurwa.
I zrobił to mogliśmy się spodziewać.
Rób od nowa streama.
Tak jest, dokładnie to, o czym przed chwilką mówiłem.
Co odpierdalasz?
Mamy próbę sprowadzenia. Walczy tam Jakub Kaczmarski pod siatką.
Wykorzystał siatkę właśnie do kontroli,
No i ładnie obronił i bardzo ładnie obronił tutaj próbę sprowadzenia.
Dobra, jak to się robiło tutaj, kurwa, żeby to odpalało się jakoś.
I jest znowu kopnięcie, bardzo mocne, to już jest któreś kopnięcie na nogę Rogera Irlika.
Dobra, tylko odpalisz streama, jak będziesz coś robił. Bo jak ci przeniosłem, to wyłączył.
No, próba backfistu tutaj.
Dobra, jak tutaj streama się odpala na Twitchu, bo to jest kurwa dobre pytanie.
ale wie, co doskonale ma w tym pojedynku robić Roger Irlik.
Kanał.
Bardzo skupiony na swoich szansach. Czeka na odpowiedni moment, aby po raz kolejny pewnie spróbować
A O B S-em nie możesz odpalić streama, kurwa?
No właśnie O B S nie przechwytuje, o to chodzi.
skrócić dystans. Słyszymy charakterystyczny stukot. Odliczanie od dziesięciu, a więc
Dropy.
Dobra, a, we, a weź mi wyślij na myśli, kurwa, te pasty, ja spróbuję.
zbliża się koniec rundy pierwszej. Jeszcze
Kurwa, co, kurwa?
<laughs>
Ej,
kopnięcie
Kurwa, nie śmiałem się.
czy, czy ja cię, czy ja cię, kurwa,
zawodnika z Lubina.
No i mamy koniec pierwszej rundy.
oszukałem kiedyś? Skurwysynie?
Nie daję, pierdolę. Jak tutaj streamować na tym Twitchu jebany?
Runda pierwsza, tempo dyktował zdecydowanie Jakub Kaczmarski.
Rozjebane gówno.
Widać, że plan taktyczny Rogera Irlika na ten pojedynek jest
Twitch T V.
Jak streamować...
prosty. Nie stracić zbyt wielu sił na początek tej walki. To udało się zrealizować i szukać swoich szans przy ewentualnych próbach skrócenia
Streamować na Twitch. Twitch.
Kurwa, dawaj ciemny motyw.
dystansu na obalenie. Na razie nie udało się skontrolować Jakuba Kaczmarskiego siły, natomiast to podejście numer jeden do parteru już było.
A chyba, że Streamlabs może jeszcze działać. Streamlabs.
No, na twarzach obu panów na razie nie widać e, wielkiego zmęczenia, na razie skupieni.
Otwórz, otwórz ustawienia.
E, teraz troszkę celnych gard od narożnika, no i zobaczymy, jak nam się potoczy ta druga runda.
Twitch.
Widzimy wskazówki przekazywane w jednym i drugim narożniku. Skupienie pełne. Trenerzy doskonale pewnie wiedzą, co trzeba wykonać w kolejnej rundzie. Już po pierwszych trzech minutach nakreślili plan taktyczny zawodnikom, ale który z nich wdroży ten plan w praktykę?
Cyk, kurwa. A nie.
Który z nich będzie potrafił to wykorzystać w klatce organizacji Fame?
No i Piotr Jarosz e, rozpoczyna drugą rundę.
Projektor studia.
Znowu zaczyna nam się podobnie. Presja ze strony Jakuba.
Aha, kurwa, co ja odpierdalam?
Stream.
Ale tutaj czekamy na zdecydowanie więcej aktywności także ze strony Rogera Irlika.
Zapis Twitch, kurwa. Podłącz konto i chuj.
Na razie zawodnik z Krakowa ma problem z wyczuciem odpowiedniego dystansu.
Pierdolę.
Nie potrafi wstrzelić się tymi akcjami na wstecznym biegu. Tylko te niskie kopnięcia ze strony Irlika.
To kolejne właśnie niskie kopnięcie, ale już zabolało e, Jakuba e, Kaczmarskiego w tym momencie. To już jest chyba trzecie kopnięcie, które ja obserwuję na jego nogę wykroczną.
Kurwa, nie chce mi się.
Irlik chce spróbować walki z kontry, spróbować
Coś odpierdala.
A nie ma tutaj tak, żeby poprzez to.
walki w drugie tempo.
Dobra, to Streamlabs może będzie działał i tyle.